Witam. Dzisiaj chciałem pokazać, jak przy pomocy programu PNG Gauntlet optymalizować pliki PNG. Optymalizacja głównie ma na celu zmniejszenie wielkości rozmiarów plików, które otrzymujemy z programów graficznych typu Photoshop. Po pierwsze dodamy sobie nasze pliki. Ja przygotowałem od razu dwie wersje do porównania. Plik JPG, plik PNG, to jest jakieś zdjęcie, i druga para do porównania, plik JPG i PNG znowu, taki prosty graficzny element. Oczywiście stawiamy sobie dwa nasze pliki PNG. Program PNG Gauntlet pokazuje nam od razu wielkość, którą, jeśli go uruchomimy, oczywiście uruchomimy optymalizację, pokaże nam wielkość plików po przejściu programu. Ale wcześniej jeszcze sprawdźmy sobie, jak ta wielkość się ma do plików JPG. Więc tak, plik JPG, nasze zdjęcie jakichś drzwi, tak, ma trochę ponad 1 MB, 1,14. Plik PNG natomiast ma prawie 4, 3,68. Bardzo duża różnica. Co się dzieje w przypadku takich prostych plików graficznych typu jakieś logo, znak firmowy? Plik JPG ma ponad 12 KB, plik PNG ma niecałe 3 KB, więc dużo mniej. Widzimy, że już na starcie, bez optymalizacji, lepiej z takimi prostymi graficznymi elementami radzi sobie format PNG. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało jeszcze po optymalizacji. Przejdźmy do programu PNG Gauntlet i klikamy Optymalizuj. Dobrze, i teraz widzimy okno po optymalizacji. Więc tak, nasze zdjęcie zmniejszyło się bardzo niewiele. Widzimy, że zajmuje 97% oryginalnej wielkości pliku. Czyli zmniejszyło się właściwie tylko o 3%. Natomiast co w przypadku naszego elementu graficznego? Plik wyjściowy zajmuje jedynie 5% wielkości początkowej. Pokazuje tam nam to, że pliki PNG idealnie nadają się do elementów graficznych na stronie typu logo, wszelkiego rodzaju przyciski.
Te elementy powinniśmy zdecydowanie zapisywać w postaci plików PNG. Po pierwsze, one nie zawierają żadnej kompresji stratnej, czyli mamy tutaj do czynienia z plikami, które nie zawierają artefaktów, nie zawierają żadnych elementów pogarszających ich jakość związanych z kompresją pliku. To jest 5%, tak jak mówię, wielkości pliku PNG, ale pamiętajmy, że on już był mniejszy, o wiele mniejszy niż plik wyjściowy JPG. Więc tego typu elementy na stronie www będą sprzyjały dobremu odbiorowi tej strony, będzie ona się szybciej po prostu ładowała. Tylko należy pamiętać o tym, że pliki PNG po wyjściu z programów graficznych są zoptymalizowane niestety bardzo, ale to bardzo słabo.